Dnia, nie ma podanego z czego, za chwilę o to zapytam. Kotlet schabowy, sojowy, też nie wiadomo co w nim jest. O wilku mowa, a tu czerwony kapturek. Ekstrakt z orzecha kokosowego, woda i emulgator. A e, miewacie Państwo bez emulgatora?
Miewamy, często zamawiamy bez emulgatora, ale rzadko w hurtowni bywa, więc jak jest, to bierzemy bez emulgatora.
A nie można wybrać takiej hurtowni, w której bywa zawsze? Jestem już przed falowcem, wiem, że można kupić tutaj e, gotowe dania. E, posprawdzam etykiety, zobaczymy, e, co powie obsługa. E, zapytam też, z jakich surowców przygotowywane są posiłki. Może ktoś mi pokaże etykiety tych surowców. Zaraz się przekonamy. No jest tu trochę tych produktów, słuchajcie. E, na każdym z nich jest naklejona etykieta i podany jest skład. Zaraz wezmę kilka takich najbardziej podejrzanych i zobaczymy, co tutaj w tych słoikach jest spakowane. Jest też karta dnia, tutaj e, można sobie przeczytać, można sobie zamówić coś, co jest dzisiaj. O, krem z buraka widzę. No, jestem ciekawa, co tutaj będzie w tym kremie z buraka. Ramen, lasagne. Zaraz jeszcze rzucę okiem na taką kartę stałą i zapytam, z czego korzystają osoby, które przygotowują to jedzenie. Mam przed nosem kartę tradycyjną, za chwilę ją przejrzę, a następnie poproszę obsługę o pokazanie mi, z jakich surowców korzysta kuchnia do przygotowania potraw, dlatego że ja lubię wiedzieć, co jem, co zamawiam i poczytamy sobie składy tych surowców. Przejrzałam kartę i um, zupa dnia, nie wiem z czego jest, zaraz zapytam. E, mamy też schabowy, też zapytam o skład, bo mnie interesuje, co to ten schabowy sojowy jest. E, wybrałam też kilka takich surowców, które mają czasami podejrzane składy, a mianowicie mleko kokosowe, ser wegański, masło orzechowe i hummus. I zaraz się przekonamy, na jakich surowcach tutaj um, są przygotowywane te dania. No to co, wołamy obsługę? Przepraszam.
A dzień dobry, witam.
Dzień dobry, ja mam pytanie, e, jaka jest zupa dnia, bo tu jest codziennie inna, a dzisiaj co jest?
Tak, codziennie zupa, e, zupa dnia jest inna. Dzisiaj mamy krem z buraka z śmietanką sojową.
O, super. A jakiś taki skład przybliżony?
E, oczywiście buraki pieczone sto procent, e, do tego ziemniaczki, do tego marchewka, odrobinę czosnku i cebuli.
Aha.
I śmietanka sojowa własnej produkcji.
Mhm. O, a jaka, jakieś mieszanki przypraw może macie? Może tam jakieś składy są w tych mieszankach przypraw?
Mamy mieszanki przypraw, na przykład e, meksykańska.
Aha, i to jest taka kupowana mieszanka?
Ta akurat jest tak, dużo mieszanek robimy sami z ziół e, i e, jakby ze składników typu sól, pieprz.
Aha. Mhm.
Niektóre mieszanki kupujemy gotowe.
Dobra, to a y, ma pan taką mieszankę gotową, żeby na przykład zobaczyć jej skład?
Oczywiście, że mam.
Dobra, to to y, chciałabym zobaczyć ten skład. Y, tutaj jest sojowy schabowy. Y, z czego ten schabowy się składa?
E, Schabowy się składa z sto procent tekstura sojowa.
Tylko soja? A, czyli tam jest czysta soja, nic więcej tam nie ma.
Dokładnie tak.
Dobra, i to pewnie jakoś tam e, panierka i tak dalej. A ta panierka z czego?
Tak jest. E, Panierka jest zrobiona z mąki z cieciorki i z bułki tartej.
I koniec?
To wszystko.
A właśnie, bo tutaj też sobie zauważyłam, że jest mleko kokosowe w którymś z tych dań, ser wegański, masło orzechowe, hummus, to, to są pewnie kupowane produkty.
Dokładnie tak. To są półprodukty kupowane, dokładnie tak.
A czy mogłabym zobaczyć ich etykietę i zobaczyć?
Oczywiście już biegnę.
Dobra, no to super, to poczekamy. Eee, I co? Co mi pan przyniósł? Dobra, to lecimy po kolei. Będziemy sprawdzać teraz składy. Tutaj mamy o, krem orzechowy. Krem orzechowy zawsze brzmi źle. Dlatego e, warto sprawdzać składy. To akurat jest skład sto procent orzecha. Ja nie wiem, czy to będzie widać, ale jest... E, okej, sto procent orzechów. Dobra, co mamy następnego?
Mleko kokosowe.
Mleko kokosowe. Temat bardzo tricky, bo mleka kokosowe najczęściej są z emulgatorami. Ja nie mówię, że to jest złe, ale e, akurat staram się zawsze kupować bez emulgatorów. O! O wilku mowa, a tu czerwony kapturek. Ekstrakt z orzecha kokosowego, woda i emulgator. A e, miewacie Państwo bez emulgatora?
Miewamy, często zamawiamy bez emulgatora, ale rzadko w hurtowni bywa, więc jak jest, to bierzemy bez emulgatora.
A nie można wybrać takiej hurtowni, w której bywa zawsze?
E, Nie można, gdyż na Pomorzu takich hurtowni są dwie, trzy max.
Tak, i to i tak, tak mało osób ma te mleka kokosowe, napoje kokosowe oczywiście, bo mleko kokosowe to się nie mówi. Te napoje kokosowe bez emulgatora?
Dokładnie tak.
O. Ja wiem, że jest problem, bo jak ja szukam, to też czasami w sklepie nie ma, ale zdarzają się w tych dużych sklepach takie i w puszkach, i...
Tak, zdarzają się. Jeżeli jest możliwość, to takie zamawiamy.
Tak. Dobra, czyli raz jest z emulgatorem, raz jest bez emulgatora. Dobra, co tam pan ma następnego?
Ser.
O! Ja tego, słuchajcie, nie jem, nie kupuję, bo dla mnie e, tak, takie produkty w ogóle są, te składy są kompletnie niekorzystne, ale wiem, że ludzie te sery e, kupują po prostu dla, dla smaku, a nie dla jakichś tam wielkich wartości odżywczych. To jest e, taki ser. No i oczywiście skład e, to woda z olejem kokosowym, potem mamy skrobię, skrobia modyfikowana, sól, aromaty, barwnik beta-karoten, witamina B dwanaście. E, dosyć prosty skład, ale dla mnie Dobra, co jeszcze mamy coś następnego?
Jedna z niewielu e, mieszanek. Ogólnie korzystamy, sami tworzymy mieszanki.
Czyli korzystacie z takich mieszanek jakby same surowce.
Tak, same surowce i sami mieszamy i większość potraw zawiera nasze autorskie mieszanki.
Dobra, tutaj mamy przyprawę meksykańską. Eee, kiedyś była taka sytuacja, że te mieszanki miały głównie sól, ale zdarzało się też, że jakieś dodatki, które nie są potrzebne. W ostatnich latach mieszanki są o coraz lepszym składzie. Zobaczmy jak ta. E, składniki: papryka ostra, papryka słodka, sól, pieprz, kolendra, cebula, imbir, czosnek, cukier, kmin rzymski. Ciekawa jestem ile cukru, bo tu nie ma podanego. Ale pamiętajcie, że składniki są ułożone według kolejności od tego, którego jest najwięcej. Tutaj cukier jest na samym końcu, więc miejmy nadzieję, że jest go jak najmniej. Dobra, jeszcze um, z tym humusem. Jak to jest z tym humusem? Macie jakieś etykiety? Jakiś humus? A nie, wy sami robicie.
Nie, my robimy sami hummus, sami cieciorkę namaczamy, sami cieciorkę gotujemy, blendujemy z nią, dodajemy sto procent tahiny, czyli tahina zrobiona jest z sto procent sezamu.
Mhm.
Wszystko to blendujemy, dodajemy odrobinę oleju rzepakowego i oliwy z oliwek, odrobinę soli, pieprzu, czosnek, sok z cytryny i to jest nasz hummus.
Aha. Dobra. Dobra, a kojarzy pan, ile jest tahiny, jaka jest procentowa zawartość oleju i oliwy? Bo ja, na przykład jak ja robię hummus, to w ogóle oleju nie stosuję, a tej tahiny nie oszczędzam. A zdarza się w tych kupowanych humusach, że tej tahiny jest tam w śladowej ilości.
My My tahiny też nie oszczędzamy, czasami nam zarzucają, że ten nasz hummus smakuje właśnie jak tahina, więc u nas jest to stosunek powiedzmy trzy do jednego, trzy części cieciorki, jedna część tahiny.
Mhm. O. A po co olej? Po co tam jest w ogóle olej?
Po to jest olej, żeby też zachować jakby troszeczkę jego konsystencję. Wiem, że można było zrobić samej z oliwy z oliwek.
Mhm.
My dajemy tego oleju powiedzmy, no tak pół na pół jest dawane, pół oleju, pół oliwy z oliwek.
Mhm. Czyli tego tłuszczu w tym humusie jest jedna trzecia?
Troszeczkę mniej.
Okej. I jakby połowa z tej mniej niż jedna trzecia to jest olej, a połowa to jest oliwa.
Dokładnie tak.
Okej, dobra, rozumiem. To jest wszystko. W takim razie dzięki wielkie za odpowiedzi. Teraz przejrzę jeszcze etykiety słoiczków.
Dziękujemy ślicznie.
Dzięki bardzo.
Dziękujemy ślicznie.
Mam kilka produktów. Wybrałam z lodówek cztery różne gotowce i zobaczymy, co tutaj jest. Na początek boczniaki po kaszubsku. Co tu mamy w składzie? Boczniak czterdzieści procent, cebula, przecier pomidorowy, glony, olej rzepakowy, sos sojowy, który się składa z wody ziarna soi, gorczyca, liść laurowy, ziele angielskie, papryka czerwona, papryka słodka, pieprz czarny, cukier, sól. Dosyć prosty skład. Dalej mamy, e, dalej mamy chili sin carne. Tak to wygląda.
I w składzie mamy tak. Pomidory, soczewica zielona, fasola czerwona, kukurydza, marchew, papryka czerwona, cukinia, cebula, czosnek, kolendra świeża, papryka chili, olej rzepakowy, kumin, ziarna kolendry, gałka muszkatołowa, sól, cukier, sok z cytryny, kakao, ziele angielskie, liść laurowy. I tutaj e, mamy też wartości odżywcze, tłuszczu cztery gramy, węglowodanów dwadzieścia siedem. Co dalej? Sos pad thai. A w składzie mamy marchew trzydzieści procent, cukinia trzydzieści procent, papryka trzydzieści procent, por kapusta pekińska, szpinak, cebula, tofu, który się składa z wody, ziarna soi i soli, mleczko kokosowe, to już wiem, że ekstrakt z orzecha kokosowego, woda i ten emulgator albo jest, albo go nie ma. Sos sojowy, pasta tamaryndowa, zielona pasta curry, czosnek, szalotka, sól, galangal, kminek, nasiona kolendry, pasta tomka i tu niespodzianka, proszę Państwa, bo w paście tomka jest całkowicie utwardzony olej z ziaren palmowych. E, oczywiście też skórki z limonki, kafir, korzeń kolendry i e, chili oraz regulator kwasowości. Całkowicie utwardzony olej nie jest zbyt dobrym składnikiem, ja takich rzeczy nie kupuję i nie jem. Natomiast tutaj trzeba e, zwrócić uwagę na to, że jest to ostatni składnik, więc tej pasty Tomka e, pewnie jest bardzo mało. Może łyżeczka, może pół łyżeczki. E, więc jest to niewielka ilość. Jeżeli e, ktoś je codziennie w dużych ilościach takie rzeczy, no to nie jest to dobry pomysł. A jeżeli jecie raz na jakiś czas, to jeszcze okej. Natomiast pamiętajcie, utwardzonych olejów unikamy. Dalej mamy e, schabowy sojowy. A w składzie tekstura sojowa, czyli po prostu soja, mąka z ciecierzycy, ciecierzycy, czosnek, sos sojowy, bulion warzywny, który się składa z marchwi, selera, pietruszki, pora. Do tego mamy sól, bułkę tartą. O, bułka tarta też czasami potrafi zawierać różne dziwne rzeczy. Mąka pszenna, drożdże, woda, sól, pieprz czarny, płatki drożdżowe, gałka muszkatołowa, papryka słodka, papryka ostra, rozmaryn, tymianek i majeranek. Wygląda na to, że te gotowce mają całkiem niezłe składy, poza tym sosem do pad thaia. Pewnie inne gotowce, które zawierają taką pastę z olejem utwardzonym, będzie tutaj podobna sytuacja. Jeżeli ktoś za wszelką cenę unika oleju utwardzonego albo codziennie wspiera się gotowcami, to tutaj unikałabym tego sosu pad thai. Raz na jakiś czas ok, natomiast codziennie jedzenie oleju utwardzonego to jest słaby pomysł. Też przypominam, że to jest tutaj niewielka ilość. Reszta gotowców miała całkiem niezły skład. Jeszcze rzucę okiem na resztę w tych lodówkach i też całkiem ciekawie wyglądały te składniki, które były używane do przygotowywania dań z karty.
Jeszcze chwilę pogadałam z obsługą i wygląda na to, że w tej knajpie ludzie wiedzą, co robią. Wiedzą, co zamawiają, wiedzą, z czego są przygotowywane posiłki. To jest dla mnie cholernie ważne, bo lubię wiedzieć, co jem i zawsze pytam o składy surowców. Chcę się dobrze czuć, a moje samopoczucie, moje zdrowie fizyczne i psychiczne zależy od tego, co jem w dużej mierze. Pytajcie zawsze o składy. Naprawdę ważne jest to, z czego składają się potrawy, które zamawiacie, za które płacicie. Do zobaczenia następnym razem.